Hodowców, dzień dobry. Tutaj mamy do prezentacji gołębie. Są to gołębie Jansseny. Tutaj mamy samczyka z linii Merxa. Jest to numer gołębia 21 rok 9273. Są to gołębie, które były jeszcze u mnie w rozpłodzie. Jest to gołąbek od Józka Korzekwy z Nysy. Tutaj widać piękny właśnie taki rogowy dzióbek biały. Jest to Janssen linia Merxa. Też były czerwone właśnie gołębie, to jeszcze mam płowego jednego. Bardzo ładne ptaki. Skrzydło tego ptaka. No, gołąbek taki bardzo, bardzo mocny, rogowy, biały dzióbek. Linia Janssen Merx. Przepiękny ptak. I tu mamy kolejnego gołębia. Jest to gołąb o numerze 4692 z 18 roku. Piękny Janssen, można zobaczyć. No. Bardzo urodziwy, linia właśnie Janssenów, linia Merxa. Przepiękny ptak. Ładnie zbudowany, poukładany. Mocno taki właśnie wyrywny. Piękny gołąb. I tu jeszcze mamy samczyka, jest to też Janssen. I to jest numer gołębia, to jest holenderski gołąb o numerze 4461. Oryginalny gołąb od Józka Korzekwy. Jeszcze właśnie Holender z linii właśnie Janssenów Merxa. On tam sprowadzał, jego syn właśnie te gołębie do hodowli dla niego, bo pracował w Holandii. <clears throat> Piękny ptak. I tutaj mamy niebieskiego szali. Taki można powiedzieć z czerwonymi też trochę pasami. I numer gołębia to jest 19322. Piękne Jansseny, linia Merxa. Piękny gołąb, ładnie zbudowany. I tutaj mamy płowego linia Wosa. Numer gołębia 2811, 23 rok, 2811. Piękny Janssen, linia Janssen Wos, linia Merxa. Ładny płowy, też przepięknie zbudowany. Piękne, ładne szklane oko.
I tutaj mamy Janssena takiego wpadającego w szali. Numer gołębia to jest 4519. Też piękny gołąb. Takie właśnie markerki tutaj z tyłu na kuperku. Janssen szali z czerwonymi pasami trochę. Białolotek. Linia Merxa. Także bardzo, bardzo ładny gołąb, taki mocno, mocno wyrywny. Mocno wyrywny ptak. Także zapraszam serdecznie. Życzę miłego popołudnia.